Witam w kolejnej części dwudziestego ósmego lipca. Tak idąc za grzybami w innym miejscu trochę, proszę spojrzeć, co napotkałem. Piękny borowik. Można go sobie obejrzeć z każdej strony. Ciekawe, czy zdrowy. O kurczę. Jest zdrowy, ale go nie będę brał, bo to szkoda brać takiego borowika. Zobaczymy. Jeszcze nie mam w co brać takich grzybów. Wywalamy go, żeby było nie, żeby nie było znać, że grzyby tutaj są. Piękny borowik, może mieliście okazję zobaczyć, jak wyglądają. Jakiej wielkości grzyby u nas są. Może nie rarytasy, ale ładny okazik, tylko że robaczywy. Idąc dalej, proszę spojrzeć, co napotkałem. Piękny koźlarz na środku drogi. Tutaj o, mamy drugiego. On chyba jest zjedzony. Tak, kurczę. Wyleżały go robaki żywcem. Ja tu nie będę robił zdjęcia takiego, po prostu wezmę i już. Szkoda. Piękny koźlaczek, można sobie obejrzeć. Tu mamy dróżkę, o, no może dwieście metrów. Jak nie dalej. Może, może coś na tej dróżce się nazbiera. No, tu mamy taką drogę. Może coś na tej drodze będzie. Dawno tutaj nic nie znalazłem, ale może znajdę, kto wie. Idąc dalej, proszę zobaczyć, co napotkałem. Piękny koźlarz pomarańczowy. Można sobie obejrzeć dokładnie. Ja poszukam jeszcze. Może gdzieś tutaj natrafię na kolejne. Były koźlaki, koźlaki, a teraz są same, teraz są i można spotkać koźlarza pomarańczowego. Tak obejdę tędy. Tam jakieś mędy. Tu coś chodziło.
Trzeba przypatrzyć dobrze z dwóch stron. Czy nie widać? Na razie nie widać. Czyli to będzie koniec kolejnej części. Zobaczymy się w drugiej. W następnej.